Polityka administracji Trumpa dużo bardziej przypomina nie politykę Ronalda Reagana, ale bardziej przypomina politykę Richarda Nixona, który również szukał odprężenia ze Związkiem Radzieckim, ale również przede wszystkim był odpowiedzialny za nowe otwarcie z Chinami. To również była odpowiedź Stanów Zjednoczonych wówczas na słabość, na pokiereszowanie amerykańskiej reputacji, amerykańskich sił w związku z wojną w Wietnamie, w związku z kryzysem również gospodarczym. I w reakcji na to Ameryka, można powiedzieć, wycofała się, znaczy postawiła na dyplomację, postawiła na dyplomację wielkich mocarstw. Teraz administracja Trumpa faktycznie, i widać to, jest to dostrzegalne w nowej strategii bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych, to postawienie na, na dyplomację, na rozmowę z innymi mocarstwami, kupowanie czasu przez Amerykę po to, żeby ten czas wykorzystać, po to, żeby odbudować przemysł zbrojeniowy, przygotować się do kolejnej fazy rozgrywki, ale z silniejszych pozycji. To jest jedna interpretacja. Druga interpretacja jest taka, że Ameryka ogólnie godzi się już z tym światem wielobiegunowym i będzie próbowała uczyć się, jak w nim trwale funkcjonować. Znaczy godzi się z tym, że będą spory, będą napięcia, ale docelowo Ameryka jest w stanie akceptować strefy wpływów innych mocarstw.